Czy zdarza Ci się czuć, że mimo bycia razem jesteście coraz bardziej odlegli od siebie? Że wasze rozmowy zamieniają się w nieporozumienia, a codzienne sprawy stają się powodem napięć? Nie jesteście sami. Współczesne związki mierzą się z wieloma wyzwaniami. Brak czasu dla siebie, problemy z komunikacją, różnice w podejściu do dzieci czy finansów. Czasem nawet najsilniejsze relacje potrzebują profesjonalnego wsparcia. W Kopalni Pozytywnej Zmiany rozumiemy, jak złożone mogą być relacje między partnerami. Oferujemy psychoterapię par w Gliwicach, Bytomiu i online. Dla wszystkich par, niezależnie od stażu związku czy orientacji. Psychoterapia par to nie oznaka porażki. To świadomy wybór osób, które chcą zadbać o swoją relację. Nasze podejście integracyjne, systemowe i psychodynamiczne pozwala nam całościowo spojrzeć na dynamikę waszego związku. Pomagamy parom rozwijać umiejętności efektywnej komunikacji, odkrywać głębsze przyczyny konfliktów, budować wzajemne zrozumienie i empatię, wzmacniać więź emocjonalną, przywracać bliskość i intymność. Tworzymy bezpieczną przestrzeń, gdzie każdy może swobodnie wyrażać swoje uczucia bez oceny. Każda relacja ma potencjał do pozytywnej zmiany. Pozwól nam pomóc Ci odkryć ten potencjał i zbudować silniejszą, bardziej satysfakcjonującą więź z partnerem. Umów się na konsultację w Kopalni Pozytywnej Zmiany, bo inwestycja w związek to inwestycja w wasze wspólne szczęście.